No i ta tarcza z połączeniem, w tym wypadku Proxxonem, no to już jest cięcie skalpelowe. Mega, mega polecam. Świetna tarcza. Z tego co wiem, to dość ma długo starczyć, jeżeli będziecie sobie ją chłodzić. Pamiętajcie, że to jest pełny diament. No jest dość duży, czterdzieści pięć centymetrów. Świetna sprawa. Pamiętajcie, używajcie naprawdę bardzo dobrych do tego, w tym wypadku wiertarki. Ja bardzo polecam tarczę Gres z firmy D-Star. Jest to Butterfly zero przecinek sześć milimetra. Genialna sprawa. I teraz kwestia, nawet jak Wam coś źle wyjdzie, tak jak u mnie, ja, to było moje pierwsze cięcie, było deczko grubsze, następne już były lepsze, no po prostu musiałem odczuć, o co chodzi. To pamiętajcie, że nawet y, to wychodzi gdzieś około zero przecinek osiem milimetra, gdzie to tnie zero przecinek sześć i jeszcze przecież będziecie obrabiać tą całą płytkę, więc nawet jak coś Wam nie wyjdzie, no to macie jeszcze pole, pole manewru, więc, więc genialna tarcza.